Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy przyszli do Niego Jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono Mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz On im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Pańskie. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Wydawać by się mogło, że Jezus w tym opisie dzisiejszej Ewangelii jest taki mało taktowny, niekulturalny, odcina się od relacji rodzinnych, nie szanuje swojej matki, swoich kuzynów, swoich krewnych. Wydawać by się mogło nic nie do pomyślenia w społeczeństwie klanowym, semickim, Bliskiego Wschodu, gdzie te relacje rodzinne, takie familiarne, rozbudowane, że tak powiem, mają ogromne znaczenie. Zwykła, być może, zwykła sytuacja, codzienność. Rodzina chce porozmawiać z swoim krewnym, matka ze swoim synem. No co, tak, dlaczego taka dziwna reakcja Jezusa? Otóż, ponieważ Ewangelia nie jest historią o krewnych Pana Jezusa, o tym, co jest jakby mało istotne, nie? Tak by takie, może nas, ludzi dzisiejszych, współczesnych by to interesowało, natomiast takie jakby drobiazgi, detale, jak żyli, a o czym tam rozmawiali, a po co przyszli, jaka była treść tych rozmów, nie? Natomiast to wydarzenie staje się wydarzeniem zbawczym, znaczy takim, przez które Jezus daje pewną też naukę, pewną katechezę, nawet jednym zdaniem. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. To są ci prawdziwi krewni Jezusa. I w tym możemy mieć my również udział. Co to znaczy słuchać Słowa i wypełniać? To znaczy, trzeba pozwolić w naszym życiu, żeby to Słowo Boga nas prowadziło, pokazywało nam właściwe kierunki naszego życia, budowania relacji, podejmowania konkretnego dobra, miłości, służby, pokory, cierpliwości, tego wszystkiego, co się wiąże z miłością, z relacją z drugim człowiekiem, z wypełnianiem życiowego powołania, z tym wszystkim, co robimy.
I może być tak, że wiele razy w życiu może być tak, że mało ludzi słuchamy. Że może być tak, że częściej to my gadamy, że to my zagadujemy. A w relacji wiary, w postawie wiary, analogicznie fundamentalne jest to, że zanim my coś powiemy, zanim damy odpowiedź, potrzebujemy najpierw usłyszeć, co Bóg chce nam powiedzieć o naszym życiu, o naszym powołaniu, o misji, do której nas zaprasza. I dlatego na to potrzebny jest czas, żeby to słowo, które w nas zostaje zasiane jak to ziarno, mogło się ukorzenić, by wypełniać Słowo Boże, czyli wprowadzać je w życie, wypełniając wolę Boga, plan Boży. I oczywiście jak najbardziej w tym kontekście Maryja jest tą pierwszą, która pokazuje nam, że ona jest tą nie tylko matką Jezusa, ale jest też tą prawdziwą krewną Jezusa według rozumienia tego słowa Ewangelii. Że ona była tą, która rzeczywiście słuchała słowa Boga. Dawała czas, żeby to słowo się w jej sercu osadzało, żeby to słowo w niej mogło się ukorzenić, żeby mogła odpowiedzieć pozytywnym aktem woli, wolności na ten Boży plan. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Pokorna służebnica Pana. I dlatego my potrzebujemy przypominać sobie o tym słowie. Potrzebujemy żyć Słowem Bożym, słuchać Słowa Bożego, karmić się nim. Żeby to był taki systematyczny, tak jak w organizmie. Ciągle potrzebne jest to, żeby krew płynęła w organizmie, która podtrzymuje nasze życie fizyczne. Krew z tlenem, krew, która, można powiedzieć, jest takim synonimem życia, takim, że płynie w nas krew, to znaczy żyjemy. I potrzebujemy tego doświadczenia, potrzebujemy tego, żeby to Słowo Boże, można powiedzieć, płynęło w nas, w naszym sercu, nie można powiedzieć, rozchodziło się w naszym sercu, żebyśmy się nie spieszyli z interpretacją, a przez to nie mylili się w tym, do czego Pan Bóg nas zaprasza, do jakich zadań, do jakich misji, do jakiej misji. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je.
Oby było tak, że kiedy każdego dnia wieczorem, choćby nawet przy modlitwie, czy kiedy robimy rachunek sumienia, czy raz na jakiś czas, kiedy robimy taki bilans naszego życia, działania, co jest dobre, co jest złe, gdzie chcemy oddać Panu Bogu swoje grzechy, swoje słabości, swoje niemoce, a gdzie widzimy jakieś dobro, jakąś owocność tego słowa w naszym życiu, że mamy więcej pokoju, więcej radości, więcej takiej spontanicznej siły do czynienia miłości, dobra, służby, pokory, że jeżeli myślimy nad tym wszystkim, jeżeli to analizujemy, właśnie tak podsumowując nasze działanie, to rzeczywiście wtedy możemy widzieć, że ile łask Pan Bóg nam daje, ile słowa do nas dociera, ile tego ożywczego pokarmu dociera do nas w Słowie Bożym, w Słowie, które czytamy w Kościele, rozważamy, może w osobistej lekturze, we wspólnocie, albo kiedy ktoś mówi do nas słowo w rozmowie, jest to słowo, które nas, tak, nie takie ludzkie, dasz sobie radę, będziesz kimś, jesteś gość, będzie git. I to wszystko, co tak w takim ludzkim rozumieniu, można powiedzieć, ma być takim synonimem pocieszenia, poklepania, dodania motywacji do działania i tak dalej. Tylko ktoś, kto może być obok nas z pewną misją proroka, że będzie do nas miało w danym momencie pewne słowo zachęty, odwagi, pocieszenia, umocnienia. I to będzie Słowo Boże. Bóg mówi do nas przez słowo głoszone, czytane, rozważane, ale mówi do nas także przez wydarzenia dnia codziennego, przez spotkanie z drugim człowiekiem, przez naszą codzienność i takiej po prostu prostocie życia. Jeśli jesteśmy na to otwarci, jeśli to na ten głos Boży pozwalamy, żeby On pracował w naszym sercu i można powiedzieć w tym duchowym krwiobiegu, to rzeczywiście idąc za Chrystusem, który wypełnił wolę Ojca do końca, aż po krzyż, aż po mękę, będziemy mogli uczyć się Go naśladować w naszym codziennym życiu i w naszej codziennej służbie.